Dzisiejszym rozpoczyna się ósma edycja kampanii Bezpieczny Przejazd, Zatrzymaj się i żyj.
Brane też przez pogotowie, tak? Tak to mniej więcej wygląda, ale oby takich sytuacji było jak najmniej na naszych przejazdach kolejowo-drogowych. Oby właściwie ich nie było wcale. Ta kampania ma na celu wam uświadomić, jakie zagrożenie może czyhać na przejeździe kolejowo-drogowym, jeśli nie będziemy przestrzegać odpowiednich zaleceń, odpowiednich jak gdyby wytycznych związanych z kodeksem ruchu drogowego. Słuchajcie, teraz panowie tutaj z policji, pan młody tutaj też jest rzecznik, tak? Przekażę wam też ulotki. Kilka słów też wam powie. Później ode mnie też obiecany gadżet dla was. I będzie można, gdzie są moje rzuty, tutaj są, tak? Będzie można tak jeszcze pierwszą pomoc medyczną, tak? Dokładnie. Dobra, także nie uciekajcie jeszcze wszyscy. Zostajemy na miejscu.
Także widzieliście symulację tutaj tego wypadku kolejowego. W zasadzie teraz powinni policjanci przeprowadzić oględziny miejsca zdarzenia, które mogą ustalić, czy i kiedy powstał ten wypadek, to zdarzenie. Policjanci już rozdawają wam ulotki odnośnie pierwszej pomocy, odnośnie bezpiecznego kąpieliska, gdzie należy się kąpać, gdzie nie należy. I otrzymacie też plany lekcji też z elementami prewencyjnymi.
Dzisiaj w 22 miastach w Polsce organizowana jest briefing, kampania społeczna Bezpieczny Przejazd, Zatrzymaj się i żyj. Dzisiaj jesteśmy w Krotoszynie na przejeździe kolejowym kategorii A, gdzie była symulowany wypadek na przejeździe kolejowo-drogowym, uderzenie drezyny kolejowej w samochód, który mamy tutaj za sobą. W udział brała jednostka ratownicza ze Straży Pożarnej, Policja, Straż Ochrony Kolei.